Polska to piękny kraj. Od czerwca do września. Dokładnie do połowy września. Dlatego na zimę postanowiliśmy przenieść się do Hiszpanii. Witajcie w E-Commerce House. My, ludzie internetu, jesteśmy narodem wybranym. Mamy duże mózgi, wysokie stawki za godzinę i chęć nauki. Stworzyliśmy to miejsce, abyś mógł przyjechać, zdobyć wiedzę i odetchnąć od rodziny, od zimy w Polsce. I od Andrzeja. Ile razy kupiłeś szkolenie i nawet go nie otworzyłeś? osiemdziesiąt procent ludzi, którzy kupują szkolenia, nawet ich nie otwierają. Tutaj otworzymy Ci głowę i horyzonty. Mi w życiu nikt nic nie dał. Sam musiałem sobie wziąć wszystko na fakturkę. Dlatego Ty wybierz ze strony szkolenie, które Cię interesuje, lub napisz, czego chcesz się nauczyć. I przyjedź do nas. W gratisie dostaniesz piękną willę, super jedzenie oraz świetne towarzystwo. I zdjęcie, jak trzymam jabłko. Przyjechać tutaj może każdy, oprócz Andrzeja.
Ale Marcin, to czysta dyskryminacja.
Dziękuję! E-Commerce House. Poznasz ludzi i zdobędziesz wiedzę w najlepszym miejscu w Polsce, w Hiszpanii.
E-Commerce House. Jedyne takie miejsce w Polsce, znaczy w Hiszpanii.